Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, sobota
Powiedziałeś mu o wszystkim, co masz w swoim sercu.
przed Niedzielą Palmową. Ewangelia, która jest mocną Ewangelią. Sanhedryn, który wydaje wyrok śmierci na Jezusa.
On cię słuchał, Dominiku.
Kajfasz, który wypowiada proroctwo. Ale tak często sam zastanawiam się nad sobą, ile razy jest tak, że uciekam przed Jezusem, albo nie chcę o Nim mówić, albo po prostu dla świętego spokoju nie zabieram w ogóle głosu.
Proszę, zostań. Posiedź tutaj On cię słuchał, Dominiku. Proszę, zostań. Posiedź tutaj w ciszy. Nic już nie mów, tylko zostań. Bądź cierpliwy, on przemówi.
Kiedy milknę, wtedy, kiedy potrzeba powiedzieć o miłości, o wierze, o przykazaniach. Ile jest takich momentów w moim życiu, kiedy mówię sobie samemu, że to nie moja sprawa i umywam ręce. Lepiej, żeby On cierpiał, lepiej, żeby On był nieznany, lepiej, żeby On oddał życie, ale oddał życie z daleka ode mnie.
Proszę, zostań. Proszę cię, zostań.
I to chyba ważne pytanie, czy tak naprawdę chcę wejść w relację z Jezusem nie tylko zmartwychwstałym, ale też ukrzyżowanym, który oddał za mnie życie, który ofiarował najcenniejszy dar, dar miłości do końca i wziął na siebie to wszystko, co mnie niszczy, co mnie przeraża, wziął moją śmierć na siebie, po to bym żył.
Proszę, zostań. Zostań, Dominiku. Bo to czas twojej próby, twojego wyboru. Proszę, zostań. Nie wychodź w noc.
Czy mamy odwagę jako ludzie, jako chrześcijanie stawać teraz w Jego obronie?